Trudna, ciężka grupa dla Litwinów. Uwaga, rzut rożny dla drużyny litewskiej. Niebezpiecznie pod naszą bramką. Jeszcze nie koniec tej akcji. Groźny strzał i niestety przegrywamy 0-1. Piekielnie silnym strzałem popisał się Andrius Gedgaudas, gracz drużyny FBK Kowno. I proszę Państwa, od piątej minuty meczu przegrywamy z Litwą 0-1. Trochę bierna postawa naszej defensywy po wybiciu piłki z rzutu rożnego. Praktycznie wszyscy nasi piłkarze pozostali w polu karnym. Andrius Gedgaudas zdecydował się na strzał, no i niestety przegrywamy 0-1. Szósta minuta spotkania. Polska-Litwa 0-1. No na pewno nie takiego obrotu sprawy spodziewaliśmy się w tych pierwszych minutach. Popatrzmy raz jeszcze. Piekielnie silne uderzenie. Mówił na konferencji prasowej po meczu z Maltą trener Paweł Janas, że dla niego dzisiejszy mecz jest kolejnym sprawdzianem formy młodych zawodników i po dzisiejszym meczu określi przydatność niektórych piłkarzy, których na grudniowe, tygodniowe zgrupowanie na Maltę powołał. Mila, dobre teraz podanie, okazja na wyrównanie, Sikora, jeszcze wycofana piłka do Piechniaka, nie koniec tej akcji, Grzegorz Rasiak, 1-1! Bardzo szybko wyrównują stan meczu Polacy. Doskonałe podanie Mili do Sikory. Ten wycofywał piłkę do nadbiegającego Piechniaka. Piotr Piechniak w piłkę nie trafił, trafił za to Grzegorz Rasiak i proszę Państwa, bardzo szybko wyrównujemy stan meczu. Popatrzmy raz jeszcze w powtórce na tę akcję. Tu nie trafia w piłkę Piotr Piechniak, na szczęście dobra orientacja Grzegorza Rasiaka. Silne, mocne uderzenie, tak zwany długi róg bramki Żutautasa i w meczu Polska-Litwa w towarzyskim spotkaniu od 8 minuty remis 1-1, a zdobywcą wyrównującej bramki Grzegorz Rasiak. I spore nadzieje są wiązane z tym piłkarzem właśnie na Litwie. Sprytnie teraz próbował Sikora przedłużyć lot piłki do Mili. Rasiak, Piechniak, Mila. Rasiak, okazja dla Sebastiana Mili, 2-1. 11 minuta meczu. Sebastian Mila zdobywa. Litewskiej w polu karnym znakomicie znalazł się Mila, sprytnie między nogami bramkarza Żutautasa i Polacy prowadzą z drużyną Litwy 2-1. Spokojny Paweł Janas na naszej ławce.
A tu sprytne zachowanie Rasiaka, teraz okazja dla polskiego zespołu, znakomicie Adrian Sikora. No wydawało się, że wyjdzie sam na sam Sikora, pośliznął się w polu karnym już przy próbie zwodu. Popatrzmy raz jeszcze, jest Sikora, wypuścił sobie zbyt mocno piłkę, skrócił kąt, Żutautas. No i szkoda, bo była to bardzo dobra okazja. Czesnauskas z dośrodkowaniem w nasze pole karne, kiks Głowackiego, okazja dla drużyny litewskiej i dobrze Szamotulski. Ratuje teraz bramkarz Amiki nasz zespół przed stratą gola, bo po kiksie Arkadiusza Głowackiego w doskonałej sytuacji znalazł się Mindaugas Grigalevicius. Pięciu piłkarzy w zielonych koszulkach w naszym polu karnym, niebezpiecznie pod naszą bramką. Znów Czesnauskas, on zwykle wykonuje stałe fragmenty gry lewą nogą. Ustawili Polacy mur, Czesnauskas dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie pod polską bramką. Znów ratuje Szamotulski polski zespół przed utratą bramki, bo było bardzo niebezpiecznie. Stanowczo zbyt często dopuszczani są Litwini do takich sytuacji. Popatrzmy raz jeszcze, no tutaj Danielewicius. Danielewicius był bardzo bliski tego, aby pokonać Grzegorza Szamotulskiego. Czterech naszych piłkarzy w polu karnym. Teraz jeszcze dołącza do tego grona Jacek Kowalczyk, Mila, dośrodkowanie w pole karne. Jest tam Rasiak, jeszcze nie koniec akcji, Sikora, broni Żutautas. Zbyt lekki strzał Adriana Sikory, aby zaskoczyć bramkarza litewskiego, w dodatku w środek bramki. Danielewicius, Majus. Ambitnie Mila odzyskał piłkę, Sebastian Mila, okazja dla polskiego zespołu. Mila w polu karnym, Grzegorz Rasiak, okazja do uderzenia, słupek i wychodzi piłka poza boisko. Teraz kontra w wykonaniu polskiego zespołu, jest z przodu Jeleń i Niedzielan, w środku Mila, ale wciąż prowadzi piłkę Piechniak. Dobre podanie teraz do Niedzielana, okazja dla polskiego zespołu, Andrzej Niedzielan. No niepotrzebnie chyba uciekał na prawą stronę Niedzielan, gdyby zdecydował się od razu na strzał nasz piłkarz, mogło być 3-1. Popatrzmy raz jeszcze na tę akcję Andrzeja Niedzielana, tu jeszcze dotknął piłki ręką Żutautas, pozwala wyjść za boisko piłce Sebastian Mila. Już rozpoczęta gra Polaków. Piechniak powstrzymany, ale wciąż utrzymał się przy piłce Piotr Piechniak. Okazja dla naszego zespołu. Piechniak, dośrodkowanie i proszę Państwa, gol! Ireneusz Jeleń. Ireneusz Jeleń zdobywa swoją pierwszą bramkę w historii występów w reprezentacji. Tych występów Jeleń ma bardzo mało, bo to drugi występ tego zawodnika, ale w swoim drugim występie gracz Wisły Płock strzela bramkę. Tak więc bardzo szybko po rozpoczęciu gry w drugiej połowie Polacy zdobywają trzeciego gola, tym razem strzelcem tej bramki Ireneusz Jeleń z Wisły Płock.